Ojcze Święty, pielgrzymi z Polski i z innych krajów obecni na tej audiencji pragną złożyć Waszej Świątobliwości najserdeczniejsze wyrazy czci i oddania oraz zapewnić o swojej gorącej modlitwie we wszystkich intencjach związanych z apostolską posługą następcy Piotra. Na zakończenie audiencji zaśpiewamy wspólnie modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Jej tekst znajduje się na odwrocie karty wstępu na audiencję. Następnie Ojciec Święty udzieli nam wszystkim swego apostolskiego błogosławieństwa, obejmując nim również naszych najbliższych, a szczególnie osoby dotknięte cierpieniem, dzieci i młodzież. Pobłogosławi także różańce, dewocjonalia, jakie pielgrzymi przynieśli ze sobą. Streszczenie katechezy Ojca Świętego. W dzisiejszej katechezie Ojciec Święty przypomniał, że istotną cechą życia rodzinnego jest przebywanie osób stanowiących rodzinę razem, dzielenie się radością, dobrami, tworzenie wspólnoty. Szczególnym tego wyrazem jest rodzina zgromadzona przy domowym stole. To miejsce dzielenia się posiłkiem, uczuciami, przeżyciami, wydarzeniami. Zagrożeniem tej atmosfery i wspólnoty we współczesnych rodzinach zgromadzonych przy stole jest oglądanie telewizji, zainteresowanie komputerem czy telefonem. Spotkania przy stole nie były obce Panu Jezusowi i Jego uczniom. To właśnie wtedy, przy stole, Jezus nauczał, a w czasie ostatniej wieczerzy ustanowił Eucharystię, znak duchowej komunii, jedności. Dla każdej rodziny Eucharystia jest ważnym wyzwaniem. Uczestnicząc w niej, rodziny mają okazję przezwyciężać podziały, budować pomosty akceptacji, miłości, pojednania. Na wiele problemów, które przenikają rodzinę i wspólnotę ludzką, trzeba patrzeć przez tajemnicę Eucharystii. Niech i nas przeniknie łaska tego sakramentu, by przez bliskość z Chrystusem wszyscy ludzie potrafili znaleźć zrozumienie we własnej rodzinie i jedność z braćmi. Obecnie Ojciec Święty pozdrowi nas, Polaków, w języku włoskim.
Do il mio benvenuto ai pellegrini polacchi. In Polonia oggi si celebra la festa dell'indipendenza. In questo contesto ricordo ciò che disse San Giovanni Paolo II. Senza Cristo non è possibile capire la storia della Polonia. Perseverate nella fedeltà al Vangelo e nella tradizione dei padri al servizio della vostra patria. Dio benedica la Polonia e ciascuno di voi. Sia lodato Gesù Cristo.
Oto słowa Ojca Świętego. Witam serdecznie pielgrzymów polskich. Dzisiaj w Polsce obchodzicie święto niepodległości. W kontekście tego wydarzenia pragnę wspomnieć to, co powiedział święty Jan Paweł II. Nie można bez Chrystusa zrozumieć dziejów Polski. Służąc Ojczyźnie, trwajcie w wierności Ewangelii i tradycji Ojców. Niech Bóg błogosławi Polskę i każdego z Was. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.